Siemano. Oj, ja to dobrze nie mam, jeśli chodzi o nogi. Chciałem coś powiedzieć. Mister Alanowski, co nie? No, on miał kilka rzeczy od Fireouta. Ja dzisiaj pokażę koszulkę z Cyborga. Nie wiem, czy znacie taki, taką youtuberkę w sumie. Nie wiem, kto to. Chyba mi się wydaje, że to jest dziewczyna. A no tak, tak, to jest dziewczyna. Mhm. No i jeszcze AdamXSten też ma tego, e, jak to było, e, też ma cyborga, tylko z Azorem. No i ja, no ja też mam z tym Fireoutem, tak jak mister Alanowski, ale chciałbym pokazać moją z cyborgiem. Czekajcie. Dobra, ta z Fireoutem chyba się pierzy. Tylko jak coś, to nie jest biała, jest taka cyjanowa, a cyjanowe to taki jasny niebieski. Czekajcie. Czekajcie. Położę ją tutaj. Czekaj. No. E, że, bo to tak trochę ten, ta mina taka. Ej, no ziomek! Dobra. Trochę dziwnie, trochę słabo wygląda ta mina, a bo trochę... Ta z Fireoutem, jak już chyba mówiłem, nieważne, chyba się myje. No dobra, już nieważne. Po prostu uznajmy, że ona się myje. Tak będzie najlepiej. A jak już mówimy o takich rzeczach, to dzisiaj nakręcimy być może jakiś muzyczny... O... A nie, chciałem coś pokazać, bo czekajcie, może być nie widać, bo ja coś mam tutaj. Czekajcie, nowe płyty to będą. O, zaraz. Dobra, okazało się, że mam trzy płyty Metalliki, bo ta jest trzecia. O nie, nie mogę się pokazać. No, patrzcie, jaki wężyk. Dobra. Potem Black Sabbath to jest live'owa płyta. To jest live'owa płyta. Eee, jeszcze, ale tej Metalliki nie będę pokazywał, Rammsteina, nie? Eee, jeszcze muszę, jeszcze coś.
Yy, nie wiem, czy to pokazać. Może lepiej dla pewności nie pokażę. A nie, czekajcie, muszę zrobić jeszcze raz stopowanie. Jednak nie mam zezwolenia na pokazanie zegarka, ale mam zezwolenia na pokazanie piesiula. Pokaż się, piesiul. Piesiul. Może być niewyraźnie widać, bo lubi się opalać. Piesiul. To mój piesiul. Dobra. A, czekajcie. Może pokazałbym te płyty od środeczka. Tylko tego nie będę wyjmował, bo nie wiem. Dobra. Może... No, no czekaj. A to coś? To coś? A, to to. W sensie, patrzcie, o co mi chodzi. Dobra, może jednak to wyjmę. Jak coś, to są dwie takie płyty, tylko chyba akurat... O Boże. Nie, dobra. O Boże, jak on wygląda. Hmm, nie dziwię się, że te piosenki są... Teraz sobie przeglądam i tego zdjęcia jednak nie pokażę. Boże, Boże, Boże. A, jeszcze coś. Czekajcie, teraz już nie będę robił stopowania. W sumie to już zapomniałem <laughs> powiedzieć, zapomniałem, co chciałem pokazać. Ale znalazłem od AdamXSten. I to robiłem też. Taki sztuczek z Toy Story cztery. Dobra. Włożę już to i zaraz Metallica. O, czekajcie, teraz Metallica. Dobra. Mm. Dobra, to koniec w dzisiejszym odcinku. Jeszcze będzie drugi, bo go nakręciłem. Tylko miałem, nie, miałem trochę problemów z montowaniem, a był jeszcze dzień z intrem. Czekajcie. No i... Znaczy był jeszcze dzień z intrem, no i nie umiałem za bardzo znaleźć tego intra, a w ogóle mojego materiału. Więc dziś będzie drugi filmik, papatki. A jak coś to jest z Lego Star Wars Kroniki Jody. Papatki.